Witam Was, moi kochani, mam nadzieję, że się dobrze czujecie. Dawno się nie odzywałam, prawda? Tak na żywo. Wiecie co? Dzisiaj będziemy przyrządzać takie danie obiadowe. Wiecie co? Włączę tylko praleczkę. Jak to wiecie, robota jest. Byłam z chłopakami w sklepie polskim. Zrobiłam zakupy. No i teraz czas, mówię, gotowania. Już praktycznie jest u nas już druga godzina. Przeważnie mamy obiad tak druga, wiecie, trzecia. No dzisiaj będzie na trzecią. Chciałam Wam pokazać, co będziemy dzisiaj serwować. Więc zabieramy się, nie pokażę Wam wszystkiego, ponieważ mówię, filmik by był bardzo długi, więc w szorcie będzie pokazane, będzie link i w tym linku, tak jak zawsze mówię, będą składniki, przygotowanie. Teraz Wam pokażę tak na speeda, co będzie potrzebne. 250 ml wody, przyprawy do mięska, papryka słodka, sól, pieprz i papryka ostra, dwie żółte papryki, olej do smażenia, 4 pomidory, które trzeba pokroić, bo jeszcze nie mam przygotowanych, 7 pieczarek, tutaj już jak widzicie 3 duże cebulki. No, wiecie co, muszę trochę zmniejszyć. I do tego mięsko ja mam z... Akurat mam mięsko z szyneczki, o, dokładnie, z szyneczki wieprzowej, ale może być z karkówki lub z łopatki. I teraz, moi kochani, tak. Cebulka już jest skrojona, nie musicie to kroić na jakieś małe kawałki. Do tego dodajemy mięcho. Do tej cebulki dodajemy mięsko. Trzeba sobie jakoś dawać radę. Wiecie co, ja po prostu, tak jak mówiłam wam wcześniej, nie mam jakiegoś super aparatu, ale uważam, że liczy się serducho, które wkładam dla moich najbliższych, ale też również dla Was, żeby Wam pokazać, co możecie sobie smacznego zjeść, przyrządzić dla siebie, dla swoich najbliższych, dla swoich kochanych. I tutaj będziemy to smażyć. Około, już Wam mówię, doleję jeszcze troszeczkę oleju, więc olej tak na oko. Najlepiej, tak jak mówiłam, rzepakowy. I do tego też dodajemy pieczareczki. I do tego dodajemy pieczareczki. I teraz tak, przez około, powiem Wam tak szczerze, 20 minut musicie to wszystko podsmażyć. Po czym, jak już to zrobicie, To, tak żeby było, wiecie co, wszystko jasne. Jak wszystko zrobicie, to musicie po tych 20 minutach w międzyczasie pokroić papryki. Ja już mam tutaj, mówię, pokrojone papryki. Po tych 20 minutach. Sorry, że się powtarzam, ale wolę, żeby było wszystko jasne, żebyście nie błądzili. Więc po 20 minutach dwie żółte papryki dodajecie. Troszkę tam około 5-10 minut znowu podsmażycie i później dodajecie pomidorki. Jak widzicie, bardzo ładne. Jeszcze u nas są malinowe, też mamy żółte, ale akurat tutaj malinowe. Trzeba je pokroić. Jak mówię, te papryki te 10 minut się troszkę podgotują. Dodajcie śmiało pokrojone pomidorki. No i do tego dolejcie jedną szklankę wody. Pamiętajcie, żeby pomidorki obrać ze skórki. I po prostu gotujcie to do miękkości. Musicie to dusić pod przykryciem. Więc podam Wam jeszcze raz składniki, żeby było jasne, żeby było wiadome. Będziecie potrzebować tak. Wiecie co, ja po prostu mam tyle przepisów, że trzeba sobie jakoś, wiecie, dawać radę. Będziecie potrzebować mianowicie 250 ml wody, przyprawy do mięska, papryka słodka, sól, pieprz, papryka ostra. Jeżeli ktoś też lubi, to może trochę majeranku, ale wydaje mi się, że ten smak trochę by był inny, więc nie mieszamy. Dwie żółte papryki, olej do smażenia, 4 pomidory takie duże malinowe, 7 dużych pieczarek i do tego jeszcze 3 cebule i kilogram szynki wieprzowej. Ja to robię jednak na 5 osób, więc wiecie, no trzeba się najeść. I teraz tak, te mięsko kroimy na mniejsze kawałki i przyprawiamy właśnie tą papryką słodką, ostrą, solą i pieprzem. Kroimy cebulkę, lejemy olej na patelnię, smażymy, szklimy tą cebulkę kilka minut, po czym dodajemy pokrojone mięsko i pieczarki. I po tych 20 minutach dodajecie paprykę. Znowu tak z 10 minut trzeba to podgotować. I później po tych 10 minutach dodajecie 4 pokrojone pomidory bez skórki. Do tego szklankę wody. Przykrywacie pokrywką i gotujecie aż do miękkości. Mam nadzieję, że to mięsko będzie miękkie, bo kiedyś, wiecie, wkopałam się, kupiłam właśnie szynkę w sklepie. Okazało się, że była stara. Naprawdę gotowało się chyba z 1,5 godziny, więc Mam nadzieję, że z tą będzie wszystko ok, bo nie było dzisiaj niestety świeżej łopatki, bo jeszcze nie dojechał towar, bo zawsze dojeżdża towar, ale niestety jeszcze dzisiaj nie dojechał. Więc jak już będzie gotowe, pokażę Wam, jak to pysznie wygląda. Trzymajcie się, miłego popołudnia, zdrówka. Pa, pa!